Witam was z tej strony Movebox kropka P L, a to jest pierwszy odcinek. Mm, zagrajmy w Pokémon Trading Card Game. Przepraszam, że tak długo mnie nie było, byłem na wakacjach. Jak to w wakacje bywa. Mm, dobrze, teraz sobie yy, zagramy Quick Matcha. Mam... Mm, przepraszam za małe y, cięcie. Mam nadzieję, że y, niektórzy obczajają, o co tu chodzi. O kurde, ale mi się głupie karty trafiły. No dobra. Jakoś Bouflanta jeszcze przeżyje, ale... Ech. Sableye. Co, nagrywa własną talią? Nienawidzę tej... Nie wierzę. Nie umie inaczej. Kolejna. Kolejna baba, co ma Kyurema. No błagam. Skąd wy go macie? E... No to było mądre posunięcie. I o, dostałem Servina. Spróbujemy użyć Pokebola. Dobra, jest, udało się. Yy, kogo by tu wybrać? Ja bym wziął Snivy, bo Servina mamy, ci byśmy ją ewoluowali. Ale jest też Serperior, którego moglibyśmy nie dostać. Snivy ważniejsza, okej. Bierzemy Snivy. Dajemy ją na stół i dajemy jej kartę energii. Jeszcze raz spróbujemy użyć Pokebola, może mi się tym razem uda. O, no i jesteśmy już po prostu przyszykowani, ponieważ bierzemy sobie Serperiora. No, jeszcze weźmiemy sobie Town Map, żeby zobaczyć, jakie tu mamy karty, jakich nie brać. O, Yanmega. No to już nic nie zrobię, to jest End Turn. Uuu, Zork. De zero damage'a, nie ma co jak po prostu epicko. O, skonfuzowała, skonfuzowała mnie. Nie, dobra, ewoluujemy Snivy.
Daj mi kartę energii. No i nic nie zostało jak tylko Endstorm. Mm, to będą takie e, meczyki, e, znaczy quick, jeden quick match. Może jak mi się kogoś uda namówić z kolegów, to mm, może sobie ze mną zagra. Dobra, i czas na najważniejszą rzecz na świecie. Ewolucja Servine'a w ostateczną wersję Snivy, czyli Serperior. Dajemy mu trzecią kartę energii, dajemy Wurmpla na stół i kończymy to. Czego będę mógł użyć? Wszystkiego. No, po prostu już jesteśmy mm, przyszykowani na Kyurema, bo on tam zejdzie na te dwa hity. Y, mój Bouflant, nie wiem jakim cudem w ogóle nie działa. Aha, dobra, bo on redukuje dwadzieścia procent obrażeń, czyli że po prostu... O, Jan, yy, Jan, Jan ma. Przez to po prostu on... Te, ten cios po prostu nic mu nie robi, bo on to daje tylko dziesięć życia. Czyli to mu wała robi, tak można powiedzieć. Mm, jak dostał na kartę energii, to dam ją teraz Boufflantowi, żeby miał co zrobić. Enturnujemy. Ech, raczej nie będę mógł, bo on ma ciągle to szczęście do ten. O, kolejna Snivy. No to miło, no to miło. Ech. O, kogo ona tu jeszcze ma? Krzyk ognia. A jakie to są te? Ej, nie jest taki dobry Kyurem. Ja myślałem, że jest silniejszy. Mm, mogę czegoś użyć? Nie. Nie będzie w... No nie, ciągle ten confuse. No i nic nie zostało jak ten. No i sobie poczekamy, tam to jakby to może powiedzieć, poekspimy. Raczej poddajemy sobie trochę kart energii. O, i brawo, w końcu y, tym Confuse Rayem mi trafiła. A ja dodałem sześćdziesiąt życia. No, czyli jesteśmy po prostu jolo, no po prostu było epickie. Stracić kartę po to, żeby wysadzić kolejnego jesz jeszcze raz ten. Tutaj to było... O, dziesięć życia! Czyli Muscle Band chyba zwiększa o dwadzieścia, tak, więcej damage'a. Uuu. Coś się nie trafiło? Coś się nie trafiło? Weźmiemy sobie do Patrata, damy. O, oh, no, confused. Ile to mi zabrało? trzydzieści życia? Jeszcze pięćdziesiąt życia mi zostało.
Uuu, niezbyt miło, niezbyt miło, nie lubię cię już. Watchoga mógłbym trafić, żeby ewoluować. E, w następnym odcinku może zagramy moją talią. Bo mam bardzo fajnie, fajną, yy, fajną talię. Mam pewną legendę tam. Jezus Chrystus, jaka ona jest idiotką. Patrzcie, ile ona ma kartę na... O, jednak nie. Ale ja mam sto czterdzieści życia. Aha. No i on schodzi na ile? No, może sobie dodam kartę energii do Yanmy. I Mega Drain. Nie gadaj. Jezus! Tak, lecz go, lecz go i... Tak, jeszcze uleczyła tego... Ja pindole. Gramy po prostu w tym odcinku na totalną idiotkę. Ta, dzięki, ta, wiemy, wiemy. Tak! To było po prostu epickie. Dać, dać kartę ciemności do, do Pokemona wodnego. No. Ma tyle... Ej. To już mnie wnerwia. Ale to się nie poszło. No, nie wytrzymam. Czy ona jest taką idiotką? Przecież ja z Mega Draina zabieram i zostaje dziesięć życia i ona mnie nie zaatakuje. Tak, kolejny Zoroark. To jest takie mądre z twojej strony, że ja nie widziałem mądrzejszej osoby od ciebie. Mega Drain. Bierzemy sobie, y, może dajmy to. No ej, to chyba myślę, że mi na... Nie, na hita mi zejdzie. dziesięć życia. Uuu, confuse, conf, confuse. A to już może zaboleć. Niech to szlak trafi. I chyba się zaraz sam z siebie zabije. Nie, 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 nie. To le leczy, czekaj, to leczy ten? To może to też zadziała? Nie, dobra, dobra. Bo szybko teraz się liczymy z Mega Draina. Dobra, spoko, luzik. Już się, już się bałem, że coś e, złego będzie. Dobra, kolejna idiotyczna e, rzecz. Tak, używaj rosta, chociaż masz ten... Mm, full życia. A ja się wyhealuję na maksa. Teraz się powinna poddać, po prostu nie, nic innego jej nie zostało. No, wystawiła Zoruę, którą pewnie zaraz ewoluuje właśnie. Ech, i po co jej to, i po co jej to?
Ta. Kolejny Ducklett. Jaką ona jest idiotką. Po, po chuj, już powiem, po chuje tej, tyle jej kart, jak daje złe karty do złych, złych tych. Jeszcze nawet Kyurema nie wystawia. O, już nie mam nawet kart talii. No i oj, oj, oj. O, to, to też nie jej poszło. O kurde, to już dużo kart energii mi przybyło. A no to tym razem sobie damy też do Snivy. Mega Drain. No, no Victory, mówiłem, poddała się. Tak więc y, mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się podobał. Tak więc y, komentujcie, subskrybujcie, cześć, czołem, narka.